Niewybredne żarty z Agnieszki Kaczorowskiej w T V Republika. Seryjny morderca. W T V Republika zażartowano z Agnieszki Kaczorowskiej. Rafał Patyra stwierdził nagle: Agnieszka jest kimś na kształt seryjnego mordercy. W ten sposób skwitował jej związki. Agnieszka Kaczorowska zaskoczyła kilka miesięcy temu wyznaniem, że jej małżeństwo, które wydawało się idealne, należy do przeszłości. Dziś krążą plotki o jej związku z Marcinem Rogacewiczem, z którym aktorka i tancerka także zatańczy w parze w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. To skłoniło prezenterów T V Republika do żartowania z jej życia prywatnego. W T V Republika porównali Agnieszkę Kaczorowską do seryjnego mordercy. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, a także ich wspólny udział w Tańcu z Gwiazdami oraz niepotwierdzony przez żadne z nich romans były głównym tematem w cyklu Wtoreczek Ploteczek w śniadaniówce T V Republiki. Natalia Rzeźniczak mówiła o rozwijającej się miłości, a Anna Popek zastanawiała się głośno, kiedy to uczucie mogło się między aktorami narodzić. Agnieszka jest kimś na kształt seryjnego mordercy, jeśli chodzi o serca męskie i przy okazji małżeństwa też, rzucił nagle Rafał Patyra. Agnieszka Kaczorowska nie zareagowała jeszcze na te słowa. Rafał Patyra ma dziecko z romansu pozamałżeńskiego. Rafał Patyra zażartował z rozstania Agnieszki Kaczorowskiej, choć sam ma dość kontrowersyjną przeszłość. Przyznał się bowiem do zdrady swojej żony, co doprowadziło do narodzin nieślubnej córki. W przeszłości Patyra miał kilka romansów, jednak ten jeden szczególny związek okazał się dla niego wyjątkowy. Dziennikarz otwarcie mówi o swoich błędach i podkreśla, że to wiara pomogła mu odbudować małżeństwo.
Patyra podkreśla, że dzięki modlitwie i zaufaniu Bogu udało mu się przetrwać kryzys małżeński. Jego żona zdecydowała się na wybaczenie i wspólną walkę o związek.